Cześć wszystkim, z tej strony Kador, to jest mój kolejny gameplay z Farming Simulatora 2013. Ale już pewnie na pierwszy rzut oka rzuciły wam się właśnie te nowe ciągniki. Sprzedałem tamte starsze Ursusy, co miałem, znaczy zostawiłem tego tutaj, a tamte dwa, co miałem takie, no pewnie kojarzycie, to sprzedałem, gdyż one miały jedną wkurzającą wadę. Ich dźwięk był trochę dziwny i pojawiło się tam takie dziwne zgrzytnięcie w obydwu ciągnikach, które się cały czas powtarzało, gdyż tak został wgrany dźwięk właśnie w tym modzie. Znaczy mi to przeszkadzało strasznie. Nie wiem, czy jakbyście się skupili, to byście mogli takie coś usłyszeć na moich gameplayach, w których jeździłem tamtymi ciągnikami. Lecz właśnie sobie tutaj załatwiłem te nowe. Do tego tutaj jest link w opisie. Do tego tutaj nie ma, gdyż go miałem bardzo dawno, już nie pamiętam, ale zaraz może wam ułatwię go znalezienie na stronie LS World, gdyż pamiętam, że stamtąd go ściągnąłem. Nie wiem, został zrobiony przez jakiegoś Spina, Marcelo, może wam to coś pomoże w szukaniu, znalezieniu tego moda. A do tego jest link. Dobra, ale zacznijmy. O, zobaczcie, jakie on ma fajne animacje w środku. Super sprawa. Okej, ale podczepiamy przyczepę i jedziemy kosić kukurydzę, gdyż to właśnie miałem robić w tym odcinku. Ale, żeby tutaj nie było jakoś... Nie, dobra, chwileczkę. Teraz muszę zrobić jeden trik. Zwiększę mu tempomat na maksymalny, gdyż pamiętam, że jak kosiłem kukurydzę w serii pierwszej, to troszeczkę długo mi to zajęło, gdyż kosiłem tym małym orkanem, to wielu z was pisało, żebym po prostu skosił resztę poza odcinkiem. Widocznie niezbyt wam się podoba ta czynność, więc tym razem ją troszeczkę przyspieszę w szalony sposób.
No i takie koszenie kukurydzy to ja rozumiem. Ten header ma bardzo fajną rzecz w tej sieczkarni, zaraz wam pokażę. Mam nadzieję, że uda mi się pokazać przy jej tak szaleńczym tempie. Muszę cały czas kontrolować jazdę. Widzicie? Ta kukurydza wydaje się właśnie, jakby była ścięta i ona się kładzie do headeru i jakby została, wiecie, wciągana przez ślimak. Znaczy ja nawet mówię ślimak. To jest właśnie strasznie fajna animacja, taki skrypcik, można to nazwać, który daje trochę do myślenia, gdyż w modach jest wiele rzeczy, których to nie ma do dziś w oryginalnych maszynach. Wiele moderów tworzy pewne pierdoły, które mogliby stworzyć twórcy gry, lecz tego nie robią, nie wiem czemu. Dobra, to troszeczkę trzeba ustawić tu tempomat. Zwolnij, facet, zwolnij. Dobra. A mam tu na myśli, że pamiętam, że w Farming Simulatorze 2009 jeszcze miałem takiego bardzo fajnego New Hollanda NH 9090 chyba się nazywał, ta. I tamten New Holland, kurde, nie mogę kontrolować prędkości. Już się dogania, czekaj. Tamten New Holland miał właśnie coś podobnego jak ten tutaj, jak to tutaj sieczkarnia, tylko troszeczkę nie aż tak dopracowane. Tylko że to był kombajn właśnie zbożowy i u niego już właśnie zauważyłem, że w headerze właśnie te zboże wygląda, jakby było ścięte i jakby było wciągane przez ślimak. No i ja się, kurde, tak mi się właśnie ten mod przez to podobał, bo w oryginalnych maszynach czegoś takiego nie było. Tylko ten mod miał takie coś. I zobaczcie, ten mod był w Farmingu 2009. Twórcy do dziś nie zrobili czegoś takiego w oryginalnych maszynach. Nie wiem dlaczego. I mam nadzieję, że ci twórcy się od czasu do czasu patrzą, co to moderzy zrobili do tej gry sami.
I żeby twórcy się tym troszeczkę, wiecie, inspirowali i podłapali pewne pierdoły, aby po prostu znalazły się w przyszłych częściach farminga. No bo naprawdę wiele rzeczy zrobiło moderzy właśnie, do których twórcy nie zrobili do dziś. Nie wiem, dlaczego tak jest, dlaczego oni strasznie ograniczają farminga. Na przykład takiej pierdoły nie zrobić, jak w tym headerze jest, widzicie? Nie wiem, czy wy widzicie. Zaraz, może zobaczycie. O nie, cofanie dwuosiówką, to nie w farmingu. Ja nie potrafię. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Link do sieczkarni wam podałem albo w poprzednim odcinku, albo dwa odcinki temu, już nawet nie pamiętam. Ale w sumie na wszelki wypadek mogę podać w linku. No w linku, link wam podam, ale w opisie do tego filmiku również. Ciekawy jestem, ile tej kukurydzy to wyjdzie. Pewnie ze dwie przyczepy. Możliwe przynajmniej, że ze dwie przyczepy. Ale również trzeba wziąć pod uwagę, że ja tutaj nawet nie opryskiwałem. Znaczy nie siałem nawozu. Kurde, ja się zawsze mylę. Ja nie mam w ogóle opryskiwacza, więc nie mogę mówić, że opryskuję. Ja czy w serii pierwszej, czy tutaj ja mam obsiewacz nawozu, rozsiewacz nawozów, więc ja zawsze się mylę niestety. Ale jak mówię, że opryskam, to wiecie, mam na myśli, że rozsieję nawóz. To tak, żeby być dokładny. Ja właśnie na tym polu nie rozsiałem nawozu, gdyż uznałem to za zbyteczne. No czemu on nie jedzie? Jakiś dziwny tutaj jest zrobiony troszeczkę ten pracownik. Ja tutaj nie siałem nawozu, gdyż uznałem to za zbyteczne. Po co mi tu więcej tej kiszonki? W ogóle nie potrzebuję aż tak dużo. Tyle, ile mam, mi kompletnie starczy. To nie jest seria pierwsza, że ja to sobie sprzedaję. No dobra, już polepszyłem na przyczepa, jadę sprzedać. I sprzedać, co ja gadam. Wysypać do silosu. Sprzedać, no gdzie ja bym to sprzedał?
Jest też jedna sprawa w modach, którą chciałbym poruszyć. A właściwie, o, są dwie, ale zacznę od pierwszej. Wielu z was może na przykład lubić, jeżeli w farmingu mod ma w grze taką, wiecie, prędkość jazdy, jaką ma oryginalnie. Co nie? O tyle, o ile już do takich jakichś New Hollandów czy case'ów to trudno jest się przyczepić co do prędkości, to na przykład właśnie w takich Ursusach to jest już mniej ciekawie, znaczy potrafi być mniej ciekawie, bo on sobie jedzie takie 26, 27, 28 km na godzinę i w tej prędkości oscyluje. I powiem tak, tak jakby mi to przeszkadzała taka prędkość okropnie w serii pierwszej, no przynajmniej na oryginalnych maszynach, a przynajmniej jakbym grał sam, bo grałem, jak wiecie, sam, mówiłem to kiedyś, że jak tylko kupiłem Farminga, to sobie zagrałem tak, żeby, wiecie, zdobyć jak najlepsze maszyny, tak jakby przechodziłem tę grę. Ale już na przykład w serii pierwszej również jakoś, nie wiem czemu, ale mnie to nie rusza, że te ciągniki nie jadą tak szybko, bo ja to bym zawsze w każdej grze prędkość wszystkiego zwiększył przynajmniej dwukrotnie. Nie wiem, ja nie lubię, jak się ślamazorą. Ale tak już na przykład właśnie do te oryginalne maszyny w serii drugiej, to jakoś się nie denerwuję, bo wiem, że jest to oryginalne i ta mapka jest mała i mi się nigdzie nie śpieszy. A w grach, no na przykład ja również bym przyspieszył wszystkich dwukrotnie. Dlatego ja bardzo pokochałem Battlefielda, gdyż po tylu grania w Call of Duty, gdzie tam w Call of Duty to wszędzie sprint jest ograniczony i on jest strasznie wolny, jeżeli mu się nie doładuje żadnych perków, to właśnie jak zagrałem sobie w Battlefielda 3, no to tam jest nieograniczony sprint. Myślę, no kurde, miodzio. Można go sobie, jeszcze przyspieszyć takim specjalizacją drużynową. Wiem, że to może troszeczkę jest nierealne, no bo ten żołnierz bądź co bądź ma na sobie troszeczkę kilogramów tego sprzętu bojowego. No ale również to jest nienaturalne, jak taki komandos przebiegnie 30 metrów i dyszy jak normalnie stara babcia. A powiedziałem 30 kilometrów czy metrów, bo już mi się troszeczkę chyba powaliło. Metrów mi chodziło, już nawet nie pamiętam co powiedziałem. Ale chodziło mi o 30 metrów.
A druga kwestia dotycząca modów jest troszeczkę negatywna, gdyż każdy z was wie, że im ma więcej modów lub ten mod jest bardziej skomplikowany w skryptach, często tak bywa, tym gra troszeczkę chodzi gorzej. Czasami troszeczkę więcej niż troszeczkę, można rzec. Na przykład ja definitywnie widzę po prostu ogromną różnicę, jak nagrywam serię pierwszą, a drugą. W serii drugiej nie mam modów. A właśnie w serii... O, nad kabiną przejechał rurą. O, to dziwne. A właśnie w serii drugiej to ja mam te mody i one troszeczkę, wiecie, obniżają płynność działania gry, bądź co bądź. Na przykład nie patrzy się w stronę modów, tak jak ja teraz patrzę się, no tam gdzie nie ma jakichś modów, tam jest cholera wie co. Gra w miarę płynnie działa, ale jak już się spojrzę na farmę, gdzie jest dużo modów, to ja już wyraźnie widzę, że gra wchodzi mi w o wiele mniejszych FPS-ach. Na filmiku pewnie tego nie widać, ale na pewno wy wiecie to z doświadczenia, że im więcej macie modów, tym gra wam gorzej chodzi. Nawet jeżeli macie dobry komputer, to czasami może nic nie dać, gdyż mody są słabo zoptymalizowane. I również im masz więcej modów, tym gra ci się dłużej włącza. Ale o ile to jest jeszcze do przeżycia, naprawdę nie jest aż tak wkurzające, to właśnie to, że gra się muli od nich, to jest troszeczkę bardziej irytujące. Dlatego czasami nie lubię grać na modach. Wolę sobie na oryginalnych maszynach. Tak jak w serii pierwszej. Bo tam wszystko działa miodzio, a tutaj się troszeczkę przycina. Ja mam troszeczkę klatkowanie. Mówię, na filmiku może aż tego tak nie widać. Jak ja mam tutaj w realu, nie możecie tego wyczuć. Ja czuję to, jak ruszam myszką. Koś, Wiesiu, koś. Jeszcze dwa przejazdy i koniec. No w sumie wyszło w miarę szybko, nie powiem. Dobrze, że przyspieszyłem tę sieczkarnię. Lecz znowu was będą czekać żniwa kukurydziane, że tak powiem. Bo planuję je w serii pierwszej. Bo jak wiecie, jak oglądacie serię pierwszą, to wiecie, że sobie kupiłem świetną, wydajną sieczkarnię. Bo miałem dużo akurat pieniędzy i się zapożyczyłem troszeczkę w banku. I sobie kupiłem taką sieczkarnię ekstra, że teraz już tylko żniwa kukurydzy będą przyjemnością.
No dobra, zaraz będzie już pełna przyczepka. Tylko 3% zostały. O! Ale wiesz, już skończył, dla niego to już nie ma tamtego paska. No trudno. To jadę sobie wysypać. No już czuć spadek FPS-ów, co poradzić. Okej, tak więc w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie. W następnym odcinku w sumie jeszcze nawet nie wiem, co ja mógłbym robić. To będzie niespodzianka. Tak więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Cześć. W serii pierwszej to troszeczkę długo mi to zajęło, gdyż kosiłem tym małym orkanem, to wielu z was pisało, żebym po prostu skosił resztę poza odcinkiem. Widocznie niezbyt wam się podoba ta czynność, więc tym razem ją troszeczkę przyspieszę w szalony sposób. No i takie koszenie kukurydzy to ja rozumiem. Ten header ma bardzo fajną rzecz w tej sieczkarni, zaraz wam pokażę. Mam nadzieję, że uda mi się pokazać przy jej tak szaleńczym tempie. Muszę cały czas kontrolować jazdę. Widzicie? Ta kukurydza wydaje się właśnie, jakby była ścięta i ona się kładzie do headeru i jakby została, wiecie, wciągana przez ślimak. Znaczy ja nawet mówię ślimak. To jest właśnie strasznie fajna animacja, taki skrypcik, można to nazwać, który daje trochę do myślenia, gdyż w modach jest wiele rzeczy, których to nie ma do dziś w oryginalnych maszynach. Wiele moderów tworzy pewne pierdoły, które mogliby stworzyć twórcy gry, lecz tego nie robią, nie wiem czemu. Dobra, to troszeczkę trzeba ustawić tu tempomat. Zwolnij, facet, zwolnij. Dobra. A mam tu na myśli, że pamiętam, że w Farming Simulatorze 2009 jeszcze miałem takiego bardzo fajnego New Hollanda NH9090 chyba się nazywał, ta. I tamten New Holland Kurde, nie mogę kontrolować prędkości. Już się dogania, czekaj. Tamten New Holland miał właśnie coś podobnego jak ten tutaj. Jak to tutaj sieczkarnia, tylko troszeczkę nie aż tak dopracowane. Tylko że to był kombajn właśnie zbożowy. I u niego już właśnie zauważyłem, że w headerze właśnie te zboże wygląda, jakby było ścięte i jakby było wciągane przez ślimak. No i ja się, kurde, ja tutaj nie siałem nawozu, gdyż uznałem to za zbyteczne. Po co mi tu więcej tej kiszonki? W ogóle nie potrzebuję aż tak dużo. Tyle, ile mam, mi kompletnie starczy. To nie jest seria pierwsza, że ja to sobie sprzedaję. No dobra, już polepszyłem na przyczepa, jadę sprzedać. I sprzedać, co ja gadam. Wysypać do silosu. Sprzedać, no gdzie ja bym to sprzedał? Jest też jedna sprawa w modach, którą chciałbym poruszyć. A właściwie, o, są dwie, ale zacznę od pierwszej. Wielu z was może na przykład lubić, jeżeli w farmingu mod ma w grze taką, wiecie, prędkość jazdy, jaką ma oryginalnie. Co nie? O tyle, o ile już do takich jakichś New Hollandów czy case'ów to trudno jest się przyczepić co do prędkości, to na przykład właśnie w takich Ursusach to jest już mniej ciekawie, znaczy potrafi być mniej ciekawie, bo on sobie jedzie takie 26, 27, 28 km na godzinę i w tej prędkości oscyluje. I powiem tak, tak jakby mi to przeszkadzała taka prędkość okropnie w serii pierwszej, no przynajmniej na oryginalnych maszynach, a przynajmniej jakbym grał sam, bo grałem, jak wiecie, sam, mówiłem to kiedyś, że jak tylko kupię Farminga, to sobie zagrałem tak, żeby, wiecie, zdobyć jak najlepsze maszyny, tak jakby przechodziłem tę grę. Ale już na przykład w serii pierwszej również jakoś, nie wiem czemu, ale mnie to nie rusza, że te ciągniki nie jadą tak szybko, bo ja to bym zawsze w każdej grze prędkość wszystkiego zwiększył przynajmniej dwukrotnie. Nie wiem, ja nie lubię, jak się ślamazorą. Ale tak już na przykład właśnie do te oryginalne maszyny w serii drugiej, to jakoś się nie denerwuję, bo wiem, że jest to oryginalne i ta mapka jest mała i mi się nigdzie nie śpieszy. A w grach, no na przykład ja również bym przyspieszył wszystkich dwukrotnie. Dlatego ja bardzo pokochałem Battlefielda, gdyż po tylu grania w Call of Duty, gdzie tam w Call of Duty to wszędzie sprint jest ograniczony i on jest strasznie wolny, jeżeli mu się nie doładuje żadnych perków.
To właśnie jak zagrałem w Battlefielda 3, no to tam jest nieograniczony sprint. Myślę, no kurde, miodzio. Można go sobie, jeszcze przyspieszyć takim specjalizacją drużynową. Tak mi się właśnie ten mod przez to podobał, bo w oryginalnych maszynach czegoś takiego nie było. Tylko ten mod miał takie coś. I zobaczcie, ten mod był w Farmingu 2009. Twórcy do dziś nie zrobili czegoś takiego w oryginalnych maszynach. Nie wiem dlaczego. I mam nadzieję, że ci twórcy się od czasu do czasu patrzą, co to moderzy zrobili do tej gry sami. I żeby twórcy się tym troszeczkę, wiecie, inspirowali i podłapali pewne pierdoły, aby po prostu znalazły się w przyszłych częściach farminga. No bo naprawdę wiele rzeczy zrobiło moderzy właśnie, do których twórcy nie zrobili do dziś. Nie wiem dlaczego tak jest, dlaczego oni strasznie ograniczają farminga. Na przykład takiej pierdoły nie zrobić jak w tym headerze jest, widzicie? Nie wiem, czy wy widzicie. Zaraz, może zobaczycie. O nie, cofanie dwuosiówką, to nie w farmingu. Ja nie potrafię. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Link do sieczkarni wam podałem albo w poprzednim odcinku, albo dwa odcinki temu, już nawet nie pamiętam. Ale w sumie na wszelki wypadek mogę podać w linku. No w linku, link wam podam, ale w opisie do tego filmiku również. Ciekawe jestem, ile tej kukurydzy to wyjdzie. Pewnie ze dwie przyczepy. Możliwe przynajmniej, że ze dwie przyczepy. Ale również trzeba wziąć pod uwagę, że ja tutaj nawet nie opryskiwałem. Znaczy nie siałem nawozu. Kurde, ja się zawsze mylę. Ja nie mam w ogóle opryskiwacza, więc nie mogę mówić, że opryskuję. Ja czy w serii pierwszej, czy tutaj ja mam obsiewacz nawozu, rozsiewacz nawozów, więc ja zawsze się mylę niestety. Ale jak mówię, że opryskam, to wiecie, mam na myśli, że rozsieję nawóz. To tak, żeby być dokładny. Ja właśnie na tym polu nie rozsiałem nawozu, gdyż uznałem to za zbyteczne. No czemu on nie jedzie? Jakiś dziwny tutaj jest zrobiony troszeczkę ten pracownik.
Wiem, że to może troszeczkę jest nierealne, no bo ten żołnierz bądź co bądź ma na sobie troszeczkę kilogramów tego sprzętu bojowego. No ale również to jest nienaturalne, jak taki komandos przebiegnie 30 metrów i dyszy jak normalnie stara babcia. A powiedziałem 30 kilometrów czy metrów, bo już mi się troszeczkę chyba powaliło. Metrów mi chodziło, już nawet nie pamiętam co powiedziałem. Ale chodziło mi o 30 metrów. A druga kwestia dotycząca modów jest troszeczkę negatywna. Gdyż każdy z was wie, że im ma więcej modów lub ten mod jest bardziej skomplikowany w skryptach, często tak bywa, tym gra troszeczkę chodzi gorzej. Czasami troszeczkę więcej niż troszeczkę, można rzec. Na przykład ja definitywnie widzę po prostu ogromną różnicę, jak nagrywam serię pierwszą, a drugą. W serii drugiej nie mam modów. A właśnie w serii... O, nad kabiną przejechał rurą. O, to dziwne. A właśnie w serii drugiej to ja mam te mody i one troszeczkę, wiecie, obniżają płynność działania gry, bądź co bądź. Na przykład nie patrzy się w stronę modów, tak jak ja teraz patrzę się, no tam gdzie nie ma jakichś modów, tam jest cholera wie co. Gra w miarę płynnie działa, ale jak już się spojrzę na farmę, gdzie jest dużo modów, to ja już wyraźnie widzę, że gra wchodzi mi w o wiele mniejszych FPS-ach. Na filmiku pewnie tego nie widać, ale na pewno wy wiecie to z doświadczenia, że im więcej macie modów, tym gra wam gorzej chodzi. Nawet jeżeli macie dobry komputer, to czasami może nic nie dać, gdyż mody są słabo zoptymalizowane. I również im masz więcej modów, tym gra ci się dłużej włącza. Ale o ile to jest jeszcze do przeżycia, naprawdę nie jest aż tak wkurzające, to właśnie to, że gra się muli od nich, to jest troszeczkę bardziej irytujące. Dlatego czasami nie lubię grać na modach. Wolę sobie na oryginalnych maszynach. Tak jak w serii pierwszej. Bo tam wszystko działa miodzio, a tutaj się troszeczkę przycina. Ja mam troszeczkę klatkowanie. Mówię na filmiku Cześć wszystkim, z tej strony Kador, to jest mój kolejny gameplay z Farming Simulatora 2013. Ale już pewnie na pierwszy rzut oka rzuciły wam się właśnie te nowe ciągniki. Sprzedałem tamte starsze Ursusy, co miałem, znaczy zostawiłem tego tutaj, a tamte dwa, co miałem takie, no pewnie kojarzycie, to sprzedałem, gdyż one miały jedną wkurzającą wadę. Ich dźwięk był trochę dziwny i pojawiło się tam takie dziwne zgrzytnięcie w obydwu ciągnikach, które się cały czas powtarzało, gdyż tak został wgrany dźwięk właśnie w tym modzie. Znaczy mi to przeszkadzało strasznie. Nie wiem, czy jakbyście się skupili, to byście mogli takie coś usłyszeć na moich gameplayach, w których jeździłem tamtymi ciągnikami. Lecz właśnie sobie tutaj załatwiłem te nowe. Do tego tutaj jest link w opisie. Do tego tutaj nie ma, gdyż go miałem bardzo dawno, już nie pamiętam, ale zaraz może wam ułatwię go znalezienie na stronie LS World, gdyż pamiętam, że stamtąd go ściągnąłem. Nie wiem, został zrobiony przez jakiegoś Spina, Marcelo, może wam to coś pomoże w szukaniu, znalezieniu tego moda. A do tego jest link. Dobra, ale zacznijmy. O, zobaczcie, jakie on ma fajne animacje w środku. Super sprawa. Okej, ale podczepiamy przyczepę i jedziemy kosić kukurydzę, gdyż to właśnie miałem robić w tym odcinku. Ale, żeby tutaj nie było jakoś... Nie, dobra, chwileczkę. Zaraz muszę zrobić jeden trik. Zwiększę mu tempomat na maksymalny, gdyż pamiętam, że jak kosiłem kukurydzę